Hello, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Minecraft Extreme Adventures. Tak, pewnie to co widzicie na, hmm, na ekranie troszkę was zdziwiło, gdyż jest to nowa rzecz, a jak zwykle wiecie, te nowe rzeczy zawsze pokazuję po pewnym czasie jako niespodziankę. No ale cóż, postanowiłem, że niespodziankę zrobię wam od razu teraz i pokażę wam dzisiejszy projekt, który zbudowałem i męczyłem się nad nim od ostatnich czterech dni. W sumie to się nie męczyłem, a poszło mi to całkiem gładko. Tak więc no cóż, lecimy z tym koksem. Okej, lecimy. Pałac. Smoczy pałac, co jest jednocześnie wejściem do kopuły. Tak, w ostatnim odcinku powiedziałem takie pewne zdanie, co by zbudować właśnie na dzisiejszy odcinek. E, dam, dam, dałem wam do wyboru trzy warianty: domek, wejście do kopuły oraz coś tam na suficie, jakieś e, ładne, ozdobne elementy. No i wybraliście wejście do kopuły, w sumie co bardzo mnie, um, że tak powiem, ucieszyło, gdyż miałem już pewien projekt na to. Projekt, może nie projekt, co pomysł. Ten pałac, co tutaj widzicie, jest zbudowany kompletnie bez żadnych planów e, i po prostu nie myślałem nad tym, jaki po, po prostu klocek dalej postawię. E, to jest wymyślone podczas budowy, tak więc e, no cóż, projekt mi się naprawdę bardzo fajnie uda według mnie, e, jeżeli nie ma tutaj żadnych planów. E, I jak to wygląda, może z daleka. <laughs> Dobra, pierwszy raz tak zaczynam praktycznie odcinek, kiedy od razu pokazuję wam projekt. Zawsze to jakieś ciekawostki robiłem, jakieś niespodzianki. No ale dobrze, jak widzicie, mam tutaj most. Tak, most zbudowany z drewna dżunglowego i ze zwykłego. E, to różowe drewno mi się szczerze bardziej troszkę nie podoba. Wolę to zwykłe drewno i poszukać troszkę tych zwykłych drzew, które tu w dżungli są ukryte. Wiem, bo wszystkie praktycznie skopałem, większość. E, glowstone, oświetlone pięknie glowstone'ami z Netheru, których w sumie także musiałem jeszcze troszkę dozbierać, gdyż stack mi nie wystarczył. E, no i tutaj, dokładnie, to jest bardzo ważna sprawa, gdyż tutaj, jak widzicie, e, to wszystko jest wysadzone T N T. Tutaj jeszcze jest dobudowany taki filar e, i woda wylana. Tak, woda była dla mnie wielkim problemem. E, zresztą za chwilkę wam powiem dlaczego. No tak, to wszystko było wysadzone T N T. Musiałem się udać do bazy z trzeciego sezonu, w którym mam naszego Mob Grindera. Polecam obejrzeć odcinek sześćdziesiąty, jeżeli ktoś nie wie, e, albo nie widział e, Mob Grindera. E, oraz siedemdziesiąty siódmy, w którym prezentowałem farmę Expa. Tak, tam, tam też jest Mob Grinder.
No ale dobra, mniejsza z tym. E, to wszystko było wysadzone T N T i był mały problem, gdyż jeżeli chciałem wylać wodę dookoła, ta woda zapadała się w te dziury tutaj, które możecie widzieć gdzieś, e, chociażby tu. Em, dlatego musiałem po prostu zbudować tutaj, na przykład załatać tą dziurę, e, i tak na całej odległości. Załatałem tą dziurę, e, ziemią i następnie tą ziemię skopałem, przez co mogłem osiągnąć takie głębokości jak chociażby gdzieś tutaj na dwie kratki i ta woda się jakoś tak nie zapada. E, tak więc, no cóż, tak, em, pokrótce tutaj powiedziałem dla tych, co może tak w Minecrafcie, e, do czynienia z wodą mają bardziej i po prostu budują takie projekty. Em, ale mniejsza z tym, może przejdźmy do samego pałacu. E, jak widzicie, tutaj z dwóch wież się leje woda, z tyłu są jeszcze dwie wieże. E, jednak szczerze mówiąc nie wiem, dlaczego ich budowałem, gdyż stąd ich nie widać, a na tyły raczej często wybierał się nie będę. Em, no dobrze, ale niech będzie i już te klocki niech stracę. E, w sumie mogłaby to być płaska ściana i w sumie taki sam efekt byłby. A tam się jeszcze ciągnie wzdłuż jeszcze ze dwadzieścia klocków tej budowli. E, tak więc projekt jest naprawdę dość spory i myślę, że kosztował mnie wiele pracy. No dobra, co my tutaj mamy? Tutaj mamy jeszcze niebieską wełnę, e, po którą także musiałem skoczyć. Tutaj nie mam żadnych zapasów niebieskiej wełny. E, w sumie to mogłem pofarbować, e, białą wełnę na niebieską lapisem, em, ale jakoś tego nie zrobiłem i udałem się do bazy czwartej, w której mam automatyczną fabrykę, e, wełny. Zapraszam do odcinka. Brrr, nie pamiętam. <laughs> Wybaczcie, nie pamiętam. Mam tyle tych odcinków za dużo. E, wiem, że to był sezon czwarty. No, no. Tak pod koniec gdzieś. No i co? Tak, niebieska wełna, chciałem, aby się kompoz fajnie tak z tą wodą mm, kompozowała. Kompozowała, Jezu, Jezu. Wybaczcie, jest już wieczór i te słowa mi się mylą, język mi się plącze, e, ale myślę, że projekt jest fajny i spodobał wam się dzisiejszy odcinek. E, co tu mamy jeszcze? Jakieś śmieci? Full tych śmieci. No, tak więc pokazywałem, <laughs> pokazałem wam, e, co mi tutaj jeszcze zostało. Dobra. E, I te drzewa, które widzicie naokoło, one są posadzone sztucznie, tak więc e, potrzebna była mi mączka kostna, do której także musiałem się udać do mojego mob grindera. Jak widzicie, biegania miałem masę, ale wyrobiłem się w pięć dni, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem, e, jak na taki projekt. No i co, może sobie wejdziemy do środka. Most wygląda całkiem przyzwoicie. E, ewentualnie jeszcze pokażę wam, tutaj mamy most, który także wygląda bardzo fajnie. E, jest takie, taka półkula, że tak powiem. Półkula, no do półkuli to jeszcze troszkę brakuje. E, ale możemy sobie spokojnie po niej, po niej przejść, aż do praktycznie takiego pierwszego wejścia do kopuły. E, dlaczego jeszcze tak powiem, dlaczego tak się starałem, dlaczego tak chciałem wybudować tutaj ogromny pałac, e, który potrafi zadowolić? No cóż, Dlaczego? No myślę, że po tym wejściu będę chodził dość często. E, I po prostu chciałem, aby to wejście nie było takie monotonne, takie zwykłe. Chciałem tutaj zrobić coś specjalnego, aby to wejście po prostu cały czas mnie zaskakiwało. Mm, ja bym nie patrzył się tylko na jakiś dirt porośnięty trawą jak tam e, i dużą ścianę. E, tutaj mam po prostu coś do zobaczenia, coś fajnego i jak będę tutaj chodził, myślę, następnym razem do kopuły, myślę, że nie będzie taki efekt takiej monotonności e, i takiego znudzenia. E, to naprawdę cieszy oko, kiedy tutaj przychodzę i widzę jakieś ładne wodospady, jakieś e, zwisające tutaj z drzew e, liany. E, no i wchodzimy do pałacu naszego, do Smoczego Pałacu, to wszystko nazywa się Smoczy Pałac. E, tak, i mamy, w środku jesteśmy. Tak, co tutaj jest? Pusto, tutaj nie ma nic. E, budując to, nie miałem zamiaru po prostu jakoś tutaj tego w środku zagospodarować. E, nie chciałem tutaj wstawiać żadnych mebli, ewentualnie później jakąś fontannę się strzeli tutaj na środku. E, tak, tutaj mamy jeszcze wejścia do każdych zwierz. Tam mamy jeszcze wejście tam i tam. No, wow, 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 wow. Góry idę czy spadam? Tak, tutaj w sumie nic ciekawego nie ma. To ma wyglądać tylko zewnętrznie ładnie. E, a wygląda nawet ładnie z zewnątrz. E, jak widzicie, cały ten pałac zbudowany jest ze stone'a, płytek e, kamiennych oraz wełny. Mm, tutaj ewentualnie mamy jeszcze wodę i szkło. Tutaj mamy jeszcze wejście do kopuły, w sumie które także dzisiaj wam pokażę. E, to wejście jest tylko takie... Hmm, takim prototypem. E, tutaj będzie główne wejście, takie będą schody w dół i taka duża komora pod ziemią, e, w której będzie znajdował się mechanizm em, zamykający, że tak powiem, taki właz do tej kopuły. E, w ogóle chciałem, aby ta, ta kopuła była takim, takim, takim bunkrem, nie wiem dlaczego. E, mnie to jakoś tak, nie wiem, jarają takie rzeczy, że jestem odizolowany od świata, e, jakieś zabezpieczenia, wiecie, i tym podobne. E, wejdziemy sobie tutaj jeszcze. Niebieską wełną oznaczenie jest po prostu, gdzie mamy wejście na kolejne piętra. Tutaj mamy wejście do kolejnej wieży. Em, no. I tak dalej. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. I tak wygląda, że tak powiem, takie pięterko. <laughs> E, gdzieś tu mi się jedna wieża nie udała. Bodajże ta. Jest o jedną kratkę na lewo zbudowana, tak więc mały fail. E, no ale cóż, ta wieża na szczęście jest z tyłu, tak więc jej za bardzo nie widać. Dobra, chodźmy sobie tutaj. Tak, można sobie przejść naokoło. E, w sumie szału nie ma. Ale lecimy dalej. Tutaj mamy wejście na kolejne piętro, e, które no w sumie być może kiedyś zagospodaruję. Nie, to nie jest zostało oczywiście ostatnie moje słowo, e, że tutaj nic nie będzie. Możecie przysyłać wasze pomysły, jeżeli chcecie, tylko szczerze mówiąc sam nie wiem, co tu byłoby dobre, e, co mógłbym tutaj zamieścić. Dobra, idziemy jeszcze tutaj. I tu jest jeszcze jedno piętro. Możemy tutaj zejść na balkon. Tak, balkonik wygląda tak. Niestety nie możemy wyjść na powietrze. Na powietrze, na zewnątrz, na powietrze jesteśmy. Idziemy jeszcze do góry i za chwilkę zobaczymy piękny wschód słońca.
Tak, tutaj jest coś w stylu takiej latarni. E, to miało oświetlać. Niby z dalekich odległości. E, I w sumie pomaga, ta wieża jest naprawdę duża. Tak, kolejne piętro, ale ładnie. Wyżej, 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 szybciej, szybciej. E, tutaj jeszcze może coś zagospodaruję, taki mały pokoik, takie poddasze. A, i jak wygląda nasze słońce. Super. Pięknie. O! Coś się dzieje z tym. Dobra, nieważne. E, no i cóż, widoczek jest naprawdę stąd bardzo ładny. Możemy tutaj obejrzeć naszą okolicę, która w sumie w przyszłości może być ładnie także e, jakoś tutaj zagospodarowana. E, myślałem coś właśnie nad tym miejscem. Tutaj fajna wysepka jest i naokoło jest woda. Co by tam zmajstrować? Coś już tam myślałem. Ewentualnie możecie mi oczywiście napisać pomysły. E, no i co? Aha, jeszcze jedna ważna rzecz. E, dlaczego nie ma pokazania, jak ja tutaj to budowałem? E, no szczerze mówiąc, projekt był łatwy e, i budowałem to jak wyjdzie, tak wyjdzie. Tak więc co za tym idzie? No czasami musiałem psuć jakieś klocki, e, bo po prostu ściana mi nie wyszła. Nie miałem do tego żadnego projektu. E, tak więc e, budowałem to praktycznie na drugim save'ie e, i nie byłem pewien, czy ten pałac wyjdzie mi tak, jak wyjdzie. E, a wyszedł naprawdę fajnie, tak więc no cóż, jestem zadowolony. E, niestety budowy nie ma, ale mogę was zapewnić, że trwało to z pięć e, albo sześć godzinek. E, oczywiście materiały wszystkie miałem pod dostatkiem, węgla e, do przetapiania tego kamienia miałem full, tak więc nie było to dla mnie żadnym problemem. Ewentualnie ubyło mi troszkę węgla i kamienia <laughs> z moich skrzynek, ale z kamieniem to oczywiście nawet chciałbym, żeby, żeby go ubyło. No i co? Tak w sumie wygląda pałac smoczy. Smoczy pałac. E, możecie także napisać, z czym możemy się zająć w następnym odcinku. Oczywiście mam już projekty, które przedstawię wam w następnych odcinkach. No i mogę wam powiedzieć, jakie to będą. Albo zbudujemy dom w naszej kopule, albo troszkę ozdobimy nasz sufit w kopule. Tak więc możecie sobie wybierać, co by tutaj zrobić. Ok. Tak. W sumie e, nie muszę tego mówić, gdyż e, niektórzy z was mówią mi, e, że moje odcinki są dla was niespodzianką i żebym wam po prostu nie mówił, co będę robił w następnym odcinku. E, no nie wiem, myślę, że możemy także tak robić. No dobrze, co by wam tu jeszcze pokazać? Hmm, wejdziemy sobie jeszcze do kopuły e, i pokażę wam, jakiego to ja faila zrobiłem ostatnimi czasy. E, normalnie mogłem, można się pociąć, <laughs> e, ale w sumie za chwilkę się przekonacie. Idziemy, idziemy, idziemy i tutaj jest jak na razie takie wejście do kopuły.
Tak, spływamy sobie wodą. Em, I wchodzimy sobie dokładnie w środek naszej kopuły. Ciach. Proszę bardzo. Jesteśmy w środku. Tak, i jak zwykle jakieś bugi z oświetleniem. No nic, trzeba to przeboleć. Ło. Ło. Dobra. I tak, jakiego to ja faila zrobiłem? Chodźmy do tej dźwigni, która e, wyłącza nasze światło w podłodze do kopuły. I... ciach. Tak. Połowa się wyłącza, połowa nie. Dlaczego? Otóż, już wam mówię. Otóż troszkę spieprzyłem swój mechanizm. Wylałem wodę i zapomniałem, że tutaj jest... <laughs> że tam po prostu nie mamy zakorkowanego tego mm, spływu wody. I mam mały fail, gdyż tutaj troszkę mój mechanizm się popsuł. Tak, od tego miejsca tutaj nie mam żadnych, um, że tak powiem. No, proszę bardzo, tak się wylała woda. E, I cały redstone, który tutaj był, po prostu poszedł w zapomnienie. Teraz będę musiał sobie przypominać, jak ja tutaj to miałem zrobione. Myślę, że nie zajmie mi to dużo. E, jednak mogłem tego uniknąć. <laughs> Tutaj jeszcze muszę poprowadzić redstone'a. O, Jesus, nie chcę się tego robić, już mam dość tego redstone'a, no ale cóż. Za błędy trzeba płacić. I tak, co by wam tu jeszcze powiedzieć? No w sumie to byłoby na tyle. Chciałem wam dzisiaj zaprezentować tylko pałac e, i myślę, że to zrobiłem. Tak więc wyjdziemy sobie jeszcze tutaj. Wyjdziemy sobie jeszcze zobaczyć pałac z daleka. E, ewentualnie chciałbym jeszcze zobaczyć, czy wszystkie dźwignie działają. Dobra, teraz działa. Teraz możesz się włączyć. Oświetlenie halogeny boczne. Też raczej działają. Tak patrzę, czy gdzieś tam się jeszcze nie wlała woda, ale jak to możliwe byłoby? A tam? Też. No cóż, e, wyjdziemy sobie tutaj. E, no, czyli gdzieś się woda wlała. Bo pamiętam, że tam coś spieprzyłem. Oj, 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 z tym mechanizmem tutaj będą wieczne problemy. No ale cóż. Naprawa w sumie nie, nie będzie trwała długo. Tam zapewne trzeba połączyć kilka e, redstone'a, sztuk redstone'a. Wyjdziemy sobie tutaj e, i wejdziemy sobie przed pałac. W sumie to wejście tutaj, sam nie wiem, co z nim zrobię, czy będzie to boczne wejście, em, bo w sumie chciałem tutaj zrobić komnatę jako jedną po prostu z wyjście do, od tej kopuły. Em, no i nie wiem, czy tutaj będzie w sumie to bardzo potrzebne. E, będę musiał także przemieścić swój portal e, do Netheru. E, zapewne umieszczę go gdzieś w kopule, w jakimś specjalnym miejscu.
No i co? To byłoby na tyle. Odcinek dzisiejszy troszkę krótki, em, ale myślę, że ciekawy. E, jeżeli byłem troszkę dzisiaj taki zmęczonym głosem, że tak powiem, e, to wybaczcie, nagrywam ten odcinek troszkę wieczorem i chciałbym, abyście jutro go po prostu dostali, em, na YouTubie, tak więc jak widzicie staram się dla, dla was jak mogę. E, no i dziękuję wam bardzo także za waszą aktywność na kanale, e, co mnie bardzo cieszy, widzowie lecą bardzo szybko, coraz szybciej. E, kolejny specjal już tuż tuż. <laughs> Komentarze także full, e, ulubionych także i tych podziękowań, tych ocen także bardzo fajnie. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mm, myślę, że kolejny odcinek pojawi się także już niebawem. E, ten odcinek nie pojawi się po tygodniu jak ostatnia reszta, e, tylko myślę, że po pięciu dniach. Tak więc no cóż, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Em, jeszcze się tak zastanawiam, czy czegoś tutaj nie powiedziałem. No chyba wszystko, tutaj to wszystko było wysadzone T N T. Chyba wszystko powiedziałem, tak więc no cóż, mam nadzieję, że wszystkiego się dowiedzieliście. Jeżeli nie, piszcie komentarze. E, tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku serii Minecraft Extreme Adventures, w którym to wy wybierzecie, co będę robił. Albo zbuduję domek w kopule, albo troszkę ozdobię sobie sufit. Tak więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!